Jestem oszustem i cię klepię.
Musisz poczekać.
No dobra.
Jezu, kurwa, i wiesz, ile mi zeszło już H P?
Nie wiem.
Dużo.
Dużo?
No. Ja muszę cię klepnąć parę razy.
Sezon pierwszy, odcinek pierwszy. Już?
Jeszcze nie.
Ja ci jeszcze tego nie powiedziałem, ale ja cię sklepię.
Nie masz refów przy sobie?
Dziewięć. Już?
Czekaj.
Jestem oszustem.
Tak, ale bez klikerów.
Okej, bez klikerów. A, bez klikerów! Kubawa chyba masz klikera.
Nie chciałem jeść.
Ha! Na dziesięciu.
A to na dziesięciu. Ilu?
Na dziesięciu.
Nie jadłeś na pewno na dziesięciu.
No nie, zjadłem na dziesięciu. Oddam ci item, ponieważ jestem miłym oszustem.
Zamknij ryj. Powiedz zamknąć ryj.
Mam zamknąć tobie ryj. Już się robi, szafunciu. Jeszcze miałeś freekilowski miecz z knokiem jeden. Dobrze.
Nie umiesz.
O, jeszcze ci oddam koksy.
Już chciałem się klepać.
Okej. Ostatni raz, ale bez klikera, się klepać z klikerem oczywiście.
Ty, nie klepałem się z klikerem. Naciskałem, nie słyszałeś?
Ty! Zjadłem na dziesięciu, nie? Ale...
Nie, na serio, na ilu jadłeś?
Na dziesięciu.
Jak to?
No, właśnie nie wiem. Chyba ci się zbugował kliker.
Nie klikerem cię biłem.
Dobra, uwaga. Raz, dwa, jestem oszustem.
Zabieram ci w ogóle H P?
No dużo. Mam... Zjadłeś koksa czy refa?
Refa? Aj, na serduszku już prawie krytycznie zjadłem.
Kurczę, blaszka. No co, jestem oszustem. Oddam ci wszystko.
Po co tak gadasz?
Słuchaj.
Nie wiem. Próbujesz nagrać filmik, że... Ja, ja tam wrzucę w komentarz, kurde, że ty, ty o, tak naprawdę, że to były wszystkie dla beki.
No jaki filmik?
Wszystko. Co?
Tu się nic nie nagrywam.
Jasne, jasne. I potem tylko Kuba, daj lajka.
Dobra, oddałem ci koksa i mam same refy, same refy mam. No oddam ci jeszcze połowę refów, nawet więcej o jednego dostałeś. Masz pięć, ja nie mam koksa. pięć, cztery, trzy, dwa, nie?
Już nie. Nie.
jeden, cztery, dwa.
Jezu, nie chcę mi się rybi klepać!
Masz buty, bo widzę, że jesteś biedny.
O, dziękuję.
jeden, dwa, jestem oszustem.
No ale daj mi może włączyć kamerę.
A, dobra. Ale nie, ja się nie klepałem na klikerze.
Chodź. Już?
Już?
Gotów?
Masz klikera, bo ja nie.
Czekaj, czekaj. Nie.
Masz czy nie masz?
Nie.
Na pewno?
Nie, widzisz, żebym klikał coś?
Dobrze, ja też nie mam. No, jedziemy. Ja nie mam koksa.
<laughs> Co to było, Rybi, na początku?
Co? Nie mam klikera, serio.
Ja mam aima w łapie. O.
Ile ci... Ty masz H P?
Polizałeś.
Nie, nie jadłem.
No, polizałeś. Ja ile ja mam H P?
No.
Całe.
Lewi, powiesz mi kiedyś, czy nie?
Jutro. Dobra, rzucam ci tutaj temy i jeszcze raz. O, zginąłeś.
Naprawdę.
DDoSa dostałeś ode mnie?